Daria Walczykiewicz zdobyła złoty medal podczas jedenastego Pucharu Polski w wyciskaniu sztangi leżąc klasycznym. Zawodniczka Zagłębia Relaks Konin była blisko rekordu życiowego.
To jest medal e, Polskiego Związku Kulturystyki Fitness i Trójboju Siłowego, e, który organizuje zawody zarówno w trójboju siłowym, jak i w wyciskaniu, jak i w kulturystyce i fitness. I to jest mój pierwszy złoty medal tej federacji. Tak? To jest federacja, która jako jedyna w Polsce jest statusem związku.
Daria Walczykiewicz przygodę z wyciskaniem sztangi rozpoczęła w dwa tysiące siedemnastym roku. Zawodniczka Zagłębia trenuje pod okiem Michała Tybory, jednego z najlepszych szkoleniowców w kraju. W Będzinie Koninianka wycisnęła kolejno siedemdziesiąt dwa i pół i siedemdziesiąt pięć kilogramów. Ten ostatni wynik zapewnił jej pierwsze miejsce na podium.
dwa tysiące siedemnastego już jeździłam na zawody tej rangi, natomiast to jest mój pierwszy złoty medal. W Pucharze Polski startowałam w tym roku mm, czwarty raz. Zaczynałam na zawodach w dwa tysiące osiemnastym roku, zdobyłam piąte miejsce. Później w dwa tysiące dziewiętnastym i dwudziestym przyszły już brązowe medale. I teraz z zawodów, które odbyły się dwudziestego marca, złoty medal, także, także bardzo się z tego cieszę.
Zawodniczka Zagłębia teraz będzie przygotowywać się do Mistrzostw Polski, które odbędą się pod koniec czerwca. Tam chce pobić swój rekord życiowy, czyli wycisnąć sztangę o wadze osiemdziesięciu kilogramów.